Rok 2012 rozpoczął się od popularyzowania nauk biologicznych. Co robią pijawki po zmroku? Czy oddychamy tylko tlenem? Po raz pierwszy na naszym uniwersytecie odbyła się Noc Biologów, ogólnopolska impreza, która cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Telewizja Kortowo uruchomiła nowy program prowadzony wyłącznie przez studentów, który cieszy się niemalejącą popularnością. Szowżak to życie uczelni w przyjemnym, wesołym i dynamicznym wydaniu. Najlepszym nauczycielem akademickim minionego roku została Karolina Wojciechowska z Wydziału Nauk Ekonomicznych. Pracownicy Instytutu Sztuk Pięknych wspólnie ze swoimi studentami przygotowali wystawę Mistrz i Uczeń na Zamku w Reszlu. Na dwóch piętrach wystawiono dzieła 130 osób. Otwarcie długo oczekiwanej pływalni uniwersyteckiej. Studenci wreszcie mają możliwość skorzystania z basenu, sauny, jacuzzi, nie opuszczając Kortowa. Pracownicy i studenci Wydziału Ochrony Środowiska i Rybactwa otrzymali supernowoczesny budynek wyposażony na miarę XXI wieku, Centrum Akwakultury i Inżynierii Ekologicznej. Studenci trzeciego i czwartego roku mechatroniki UWM znaleźli się wśród 100 finalistów z całego świata i jako jeden z trzech zespołów z Polski wzięli udział w międzynarodowym studenckim konkursie kierunków technicznych. Rektorzy i studenci z trzech rosyjskich uczelni oraz towarzyszący im samorządowcy z Rosji złożyli wizytę na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Przybyli goście zainteresowani byli m.in. współpracą naukową z naszą uczelnią. Wydział Matematyki i Informatyki UWM po raz trzeci zorganizował zawody programistyczne dla młodzieży ze szkół ponadpodstawowych województwa warmińsko-mazurskiego. Wybory rektora UWM na kadencję 2012-2016 wygrał profesor Ryszard Górecki. W głosowaniu wzięło udział 397 elektorów. Na stanowiska prorektorów powołani zostali profesor doktor habilitowany Grzegorz Białuński, prorektor do spraw kadr, doktor habilitowany Jerzy Przyborowski, profesor UWM, prorektor do spraw kształcenia, profesor doktor habilitowany Jerzy Jaroszewski, prorektor do spraw nauki i współpracy z gospodarką, doktor habilitowany Mirosław Gornowicz, profesor UWM, prorektor do spraw ekonomicznych i rozwoju, profesor doktor habilitowany inżynier Janusz Piechocki, prorektor do spraw studenckich. Tysiące kandydatów na studia odwiedziło Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Dniu Otwartych Drzwi. Wśród licznych atrakcji i pokazów, które miały zachęcić odwiedzających do podjęcia nauki na UWM, była m.in. wycieczka piętrowym autobusem po miasteczku uniwersyteckim. Dr Jolanta Fieducik z Wydziału Nauk Technicznych oraz Maria Siemionek ze Studium Języków Obcych UWM znalazły się wśród laureatek konkursu Kobieta Sukcesu.
Po raz dziewiąty Studencki Klub Płetwonurków Skorpena powitał wiosnę, organizując spływ rzeką Łyną. W kolorowych przebraniach oraz łodziach własnej konstrukcji uczestnicy spływu pokonali ponad 2 kilometry rzeki. Dni Humana. Impreza, która jednoczy studentów i wykładowców, promując jednocześnie nauki humanistyczne UWM, po raz szósty odbyła się na Wydziale Humanistycznym. Gościem specjalnym był Rafał Rostkowski, sędzia piłkarski i dziennikarz. W ramach imprezy odbyły się także Dni Afryki i Dni Germanistyki. Po raz drugi Akademicki Klub Turystyczny Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego zorganizował ogólnopolski studencki festiwal podróży Kormorany. Gdy tylko drzewa się zazieleniły, a słońce zaczęło przypiekać, pojawiła się nowa forma zajęć. Profesor Stanisław Czachorowski zaprosił studentów do udziału w seminarium, które odbyło się na trawniku w pobliżu rektoratu. Studenci wygłosili swoje prezentacje na świeżym powietrzu. Telewizja Kortowo zorganizowała koncert studenckiego zespołu rockowego Fade Out. Zespół pieśni i tańca Kortowo przygotował koncert dla przyjaciół, na którym widzowie zobaczyć mogli pokazy tańców regionalnych. Czterodniowe szaleństwo, koncerty, pokazy motocyklowe, skoki na bungee, wybory najpiękniejszej studentki, a także wielka parada studentów przez centrum stolicy Warmii i Mazur to znaki rozpoznawalne Kortowiady 2012. UWM uruchomił ogólnopolski internetowy portal weterynaryjny, na którym można uzyskać dostęp do najnowszych wiadomości, wyników badań o praktycznym zastosowaniu oraz ciekawostek weterynarii. Półmetek studiów na kierunku lekarskim po raz drugi uczcił Wydział Nauk Medycznych, organizując ceremonię Białego Fartucha. 55 studentów wkroczyło w kolejny etap kształcenia pod opieką swoich patronów. Po raz piąty przedstawiciele uniwersytetów trzeciego wieku spotkali się na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, by podsumować mijający rok akademicki, wymienić się doświadczeniami oraz podziękować władzom uczelni za dotychczasową współpracę. Ponad 150 doktorów i doktorów habilitowanych odebrało dyplomy podczas 13. Święta Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Doktorat honoris causa otrzymał mediewista profesor Udo Arnold. W Bibliotece Uniwersyteckiej odbył się Studencki Dzień Królestwa Arabii Saudyjskiej. Tysiące odwiedzających mogło poznać kulturę gości z Bliskiego Wschodu, którzy od kilku lat podejmują naukę na naszej uczelni. Oddano do użytku nowy budynek Wydziału Nauk Technicznych, przeznaczony dla kierunku zamawianego budownictwo oraz ośrodek oceny produktów pochodzenia zwierzęcego na Wydziale Bioinżynierii Zwierząt.
Studenci UWM zgarnęli większość pierwszych miejsc we wszystkich kategoriach na prestiżowym konkursie dla studentów kierunku lekarskiego o Złotą Łopatkę, który po raz drugi odbył się w Olsztynie. W Ośrodku Jeździeckim Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego odbył się memoriał docenta Wadowskiego, założyciela stadniny w Kortowie. 152 osoby odebrały dyplom lekarza weterynarii. Pożegnanie z uczelnią absolwenci świętowali w centrum konferencyjnym i przed siedzibą wydziału. Dla maturzystów oraz osób starających się o przyjęcie na Uniwersytet Warmińsko-Mazurski pojawiła się nowa możliwość – kierunki zamawiane. Wysokie stypendia, staże, zajęcia oraz kursy i warsztaty to zalety kierunków takich jak informatyka, ochrona środowiska, inżynieria chemiczna i procesowa oraz budownictwo. W Kortowie oddano do użytku zmodernizowany dom studencki nr 9. W komfortowych dwuosobowych pokojach zamieszkało 226 osób. Blisko 220 badaczy kosmosu przyjechało do Olsztyna na czwarty zjazd międzynarodowych służb GNSS. Przedstawiciele NASA, ESA, Rosyjskiej i Chińskiej Agencji Kosmicznej opracowali standardy obserwacji satelitarnych na następne 4 lata. W ramach projektu Techno uczelnia wybudowała oraz wyposażyła obiekt Wydziału Nauk Technicznych. Budynek pozyskał aparaturę badawczą za 8 milionów złotych. Rok 2012 był ostatnim, kiedy studenci mogli podejmować bezpłatnie naukę na drugim kierunku. Studenci i pracownicy UWM wzięli udział w ogólnopolskiej akcji Biegam, bo lubię. Od marca w każdą sobotę na stadionie uniwersyteckim spotykali się wszyscy zainteresowani poprawą kondycji fizycznej. Odbyło się pierwsze posiedzenie Senatu Akademickiego nowej kadencji 2012-2016. Rektor UWM profesor Ryszard Górecki wręczył nominację prorektorom i członkom Senatu. Kanclerzem uczelni został dr Aleksander Socha. Uczniowie szkół średnich przygotowujący się do matury w 2013 roku odwiedzili UWM. Przyszli abiturienci mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną szkół wyższych w północno-wschodniej Polsce. Tysiące odwiedzających przybyło na Uniwersytet Warmińsko-Mazurski podczas 10. Olsztyńskich Dni Nauki. Dzieci i młodzież ze szkół brały udział w specjalnie przygotowanych zajęciach, warsztatach, pokazach i wykładach, które bawiąc popularyzowały świat nauki. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie rozpoczął 14. rok swojej działalności. W roku akademickim 2012-2013 studia rozpoczęło 33 tysiące osób na 58 kierunkach kształcenia. Po raz drugi swoje dzieła zaprezentowali twórcy nieprofesjonalni zrzeszeni w grupie ART, czyli Artystycznej Rezerwie Twórczej. W Bałdach odbył się tradycyjny Hubertus. Pogoń za lisem obserwowało wielu widzów.
Odbyły się wybory władz studenckich. Nowym przewodniczącym Rady Uczelnianej Samorządu Studenckiego został Miłosz Sobina z Wydziału Prawa i Administracji. Kształcenie powiązane z rynkiem pracy, umiędzynarodowienie kształcenia na uniwersytecie oraz podniesienie jakości kształcenia. Władze UWM przyjęły program rozwoju uczelni na lata 2012-2020. UWM uruchomił katedrę i klinikę dermatologii. Fotodermatologia, dermochirurgia, immunodermatologia to dziedziny medycyny, którymi zajmują się pracownicy nowej katedry Wydziału Nauk Medycznych. Samorząd studencki UWM odebrał Warmińsko-Mazurską Nagrodę Jakości za Kortowiadę jako najlepszą usługę Warmii i Mazur w kategorii usługi inne. Teologia, filozofia i nauki empiryczne w sporze o adekwatną antropologię były tematem 13 dni interdyscyplinarnych, które odbyły się na Wydziale Teologii. Po raz pierwszy w Polsce w Szpitalu Uniwersyteckim dokonano zabiegu wszczepienia komórek macierzystych pacjentowi chorującemu na stwardnienie zanikowe boczne. Dwa wynalazki powstałe na Wydziale Nauk Medycznych UWM znalazły się w gronie laureatów 61. Światowych Targów w Brukseli poświęconych transferowi technologii i wdrażaniu postępu technicznego. Nie ma rozwoju województwa warmińsko-mazurskiego bez uniwersytetu. Taki wniosek płynął z pierwszej w historii wspólnej sesji Sejmiku Samorządowego naszego regionu i Senatu UWM. W grudniu uniwersytet odwiedzili politycy, minister Joanna Mucha oraz profesor Leszek Balcerowicz. Na uniwersytecie odbyła się konferencja prezentująca możliwości Regionalnego Centrum Informatycznego oraz promująca projekt Rozwój infrastruktury e-Kortowo i telemedycyny. Po 10 latach współpracy władze powiatu olsztyńskiego nagrodziły Uniwersytet Warmińsko-Mazurski najwyższym honorowym wyróżnieniem – Warmińską Statuetką Królewny Łyny. Bliżej świąt Bożego Narodzenia pracownicy UWM oraz studenci organizowali liczne wydarzenia choinkowe, zbiórkę pieniędzy dla Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego, wystawę stroików Boże Narodzenie Trend 2012 czy też jasełka. Atmosfera świąteczna przeniosła się także do władz uczelni. Ostatnie w tym roku posiedzenie Senatu Akademickiego UWM poświęcone było prowizorium budżetowemu oraz sprawom kadrowym. Na koniec były zaś życzenia świąteczne. Ostatnim wydarzeniem przedświątecznym był wielki koncert przygotowany przez Akademickie Centrum Kultury.
Wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, and nothing ever happens. And I wonder.